Siemaneczko moi drodzy, ja jestem Młody i witam was w drugim odcineczku z wyzwań dla WEBBERa. Kilka komentarzy wstawiliście, kilka tam tych, tych, tych wyzwań daliście WEBBERowi, no ale pamiętajcie o tym, że raz, my nie mamy obozu. W sumie nie wiemy nawet gdzie się rozłożyć. Nie mam także łopaty, żeby na przykład był, był, był... Tak, Science Machine jest potrzebny, Science Machine. Czyli musimy najpierw złoto zdobyć i tak dalej. Ja nie będę stawiał Science Machine po to, żeby tutaj na przykład y, tu postawię Science Machine, stworzę sobie łopatę, polecę, wykopuję sto krzaczków na przykład, było takie zadanie, no i gdzie w sumie posadzić, nie? Moi drodzy, dlatego padły dwa komentarze, żebym ścinał drzewa. Mam czterdzieści jeden komentarz był, żebym sto drewienka uzbierał, drugi że czterdzieści, to były dwa komentarze o drzewie. Także i też bym mógł kopać, tak? No ale nie mam łopaty. Także to zadanie wypełnię. Może wszystkiego ścinania drzewa nie pokażę, tam trochę przyspieszę. A za dużo tego drzewa też nie będę mógł zebrać, ponieważ nie mamy, yy, z... no wiecie, ekwipunku tyle, żeby mieć tyle drzewa. No sto drewienka to bym musiał mieć pięć staków. pięć staków. Raz, dwa, trzy, cztery. No nie, no zmieści mi się. To powinniśmy to dać radę z tym. <clears throat> I to będzie pierwsze moje zadanie wykonane, zadane przez was, wyzwanie dla WEBBERa. A później to będziemy musieli rozkminić, gdzie założyć obóz i dalej wykonywać resztę zadań, bo niektóre to <laughs> naprawdę były. To ze świniami wypada, no <laughs> kurczę. Później sobie pomyślałem, no fajnie, czemu nie, ale po chwili mówię, no ej, przecież kurczę, yy, świnie by mnie zabiły. No i tak, wypełniłbym to zadanko o wiele szybciej, gdybym właśnie znalazł świnki, był normalnym bohaterem, by mi pomogły ścinać. Ale że jesteśmy WEBBERem, to one mi pomogą mnie zabić, niż ścinać drzewo. Prędzej, tak. To sobie myślę. Tak, mam otwarte okno, gdyż może już nie, nie ma takich upałów. Dzisiaj jest, mamy piątek, padał deszcz całą noc i w sumie dzisiaj jeszcze mży i tak dalej. Ale tak czy siak w domu jest gorąco, mam otwarte okno, żeby mi trochę tu przewiało tą duchotę, która była. No i wiecie, mogą dochodzić jakieś dźwięki zza okna. Mm, moje kurki, znaczy moje, no. Mojej żony kurki mogą tam sobie gdakać, także możecie to czasem usłyszeć. Sorry, ale myślę, że to aż tak nie przeszkadza wam. No i co to ja mówiłem? Tak, i chciałem, chciałem, już miałem wgranego moda na, i na to, żeby mi pająki pomagały ścinać drzewa, ale coś mi się ten mod pogryzł i nie bardzo to wyszło, wam powiem.
Z jakimiś innymi. Zrobił mi błąd, że jak grałem na przykład Wilsonem i chciałem przejść i a tylko z, dochodziłem na mapę w, na mapie w pobliżu, w pobliżu tych. Mówcie, mówcie, mówcie. Yy, pająków, to zaraz crashowała mi się gra i lipa z tego wielka była. Aha! Sorry, wybaczcie, nie zmniejszyłem, zapomniałem tego. Jego poczytalności. Może zaraz to zrobimy, żeby nie było. Dobra, zetniemy to drzewo. To na wizji sobie z, zapiszemy, tak. Pere, pere, pere. Aha, tylko że muszę wejść w moc. A to wam przyspieszę to, bo to się będzie długo ładowało. Dobra, w końcu się załadowało, trochę to trwało, aż normalnie już mi się czekać nie chciało, ale to dlatego pewnie, że tam pobieram sobie jakieś pliczki, to się też zamuliło. I gdzie my to mamy? Ramy, to, to nie wiem właściwie, co ten mod robi. Coś niby fix the memory spike which happens when large mods are... Dobra, to sobie załączymy. To niby pomaga coś tam ramę, więcej ramów przypisuje, czy coś się gra nie crashuje, gdy mamy dużo modów wgranych. Ojku, sorki. I gdzie tu jest? Już to nie było przypadkiem? Pewnie, że jest. Dobra, mamy tu. Mamy tu winę tu. Wes, Wendy. <clears throat> Wolfgang, Woody, Willow, Webber. Hilt. Ej, gdzie ten Webber? Hungry. Default. Default on ma tylko sto, wy to kminicie, on ma tylko sto poczytalności, to jest chore. sto pięćdziesiąt, dajemy mu dwieście. dwieście, nie ma sto siedemdziesiąt pięć, dajemy mu dwieście, no to jest pająk, on musi być... Czego ma się bać? Jak będzie wam jeszcze bardziej nie odpowiadało, no to damy mu sto pięćdziesiąt, ale to i tak myślę będzie <clears throat> mało. Tutaj widzicie, dodałem sobie nową dzitkę, którą tworzy się z królowej pająków, ale ja wam to jeszcze opiszę. Up and Away też mam zamiar coś z tego nagrać, bo to, ale to jest duży mod, który właściwie gościu zaczął tworzyć. Mam nadzieję, że teraz się nic nie zatnie. Gościu zaczął tworzyć sam, aż w końcu Don't Starve Klei Entertainment zobaczyło, że on fajnie to robi i mu pomogli. Dobra. Lecimy tym Webberem dalej. Ciąć drzewa.
Znowu chwila oczekiwania. Jest WEBBER. Z nową siekierą. Siekiera, siekiera. No co jest, no WEBBER? To sobie oczywiście zamkniemy. Widzicie, nie wyłączam tej modyfikacji, bo to jakby ładowanie tego. A, nowego patyka sobie stworzyłem, no to nic. Ładowanie tych modów to trwa trochę długo, także ja nie chcę mi się za każdym razem... Po co ja te patyki zrywam? Krzemień, tak. Też sobie zjemy. Przy okazji trawę. Tam z trawą chyba też było jakieś wyzwanie. Nie pamiętam. Gdzie są duże drzewa? Tych drzew też tak kurczę. Zaraz będę... No tnij. Czopuj. Yy, zaraz się pojawi kurna yy, ten. Yy, ęciak i będzie dopiero. Się boję za każdym yy, przewróceniem. Chyba bym może zjadać te muchomory. A to na razie damy sobie spokój. Nie chcemy już trawy. Chcemy drzewo. <clears throat> No, mamy już dwa staki. To jest dwadzieścia czterdzieści w sumie mamy, czyli jedno zostało wypełnione. Zadanko jednego użytkownika tam wcześniej, chyba ja wam wstawię wcześniej już yy, informację, którzy to byli. Fani. <laughs> Dobra. I no tak, to już chyba mówiłem, że wróciłem ten, wywaliłem ten status plus. Yy, w sumie nawet fajnie, bo tutaj jest tak, yy, wiecie, mm, ściślej to wszystko zrobione, a nie tak rozwalone na pół ekranu. No tam niby lepiej, bo widziałem, prawda, nie musiałem najeżdżać, żeby zobaczyć, jakie mam maksymalne wartości, a jakie mam teraz, tylko po prostu było wszystko ładnie wyświetlone, ale tego jest, tych informacji jest mniej, mniej na ekranie zajmują miejsca i to myślę tak fajnie wygląda. No i nie gryzie mi się z innymi modami, także to też jest plus. Okej, lecimy dalej. Już wam powiem, że już będzie prawie, jakbym miał szybciej to, gdybym miał łopatę, prawda? Ale łopaty nie mam. Dobra, tu rozpalam ognisko. Na ognisko też poszły dwie kłody. Lipton. Mamy trochę ponad połowę. Na razie enciak się nie tworzy i dobrze. A Z nie te dwa małe. Właściwie nigdy nie patrzyłem, czy małe się tnie szybciej. Zobaczymy. Wiem, że jest piętnaście hitów na duże, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć na średnie. No okej. <clears throat> dziewięć, cztery. Skokcimy to.
dwanaście i pół. No, jest lepiej. Tu w sumie nie ma żadnej poprawy co do mięsa. Trudno. Zjedz Wilsonie sobie jagody. Okej. Okay. Mam też nie używać przez jeden odcinek mapy, ale to zrobimy w innym odcinku. Tu już użyłem <laughs> dwa razy. Mamy marchewkę, może byśmy pospolowali na króliczki sposobami, które wam pokazałem w ostatnim poradniku. Jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam do oglądania. Tak. Okej. Tu są drzewa, to jeszcze tam pójdziemy. Tu sobie nowe posadzimy, to w sumie o tak, pozwoli nam pozbyć się no, niechcianego przyjścia chęciaka. Okej. Sortujmy sobie ładnie. No widzicie, mamy dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt trzy, to jeszcze takie dwa staki i misja wypełniona, mission complete. Tak jest. Okej, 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 dalej ognicho chyba wystarczy już do dnia następnego. No ja tak, a ja zbieram drzewo, a przecież ja będę musiał, ej, moi drodzy, bo to jest też na tej zasadzie, że wy mi rzucacie wyzwania, nie wiem, jak wolicie, czy ja mam grać samemu i wykonywać przy okazji wasze zadania, bo ja myślałem, że to zrobimy tak, że to wy będziecie kierowali tą grą WEBBERa, nie? Czyli gdzie się mam rozbić, co mam zrobić i że to wy będziecie decydowali o tym, czy WEBBER przeżyje, czy nie, po prostu, nie? No bo ja na przykład, widzicie, nie zakładam, nie szukam teraz miejsca na obozowisko, bo czekam, aż wy o tym zadecydujecie, gdzie miałbym je założyć i co najpierw budować, tak? Nie wiem, byśmy musieli rozkminić, jaki mamy teraz, czy to jest wiosna, czy jesień. <clears throat> Też nie wiem. A pewnie przydałoby się to właśnie rozkminić. Posadźmy zaraz te szyszunie. Trawy do pełnego też nazbieramy. W sumie, czy ja mogę zbudować plecak? Nie. Science Machine. Okej. Dobra, tu mamy trzy, sześć, dziewięć drewienka. Czyli będzie osiemnaście, a jak zetnę jeszcze to mało, to będzie dwadzieścia równe. Czyli zostanie jeszcze jeden stack. Okej. I koniec siekierki. Następna.
No WEBBER, tnij, nie wygłupiaj się. Tak, super. <clears throat> Sadzimy znowu. Jęciak nam nie powstanie. Też zastanawiam się, czy wgrać sobie tę modyfikację, że na przykład będę mógł stworzyć yy, te, te wiecie, drewienko z jęciaka, co wypada, te takie, jak to jest nazwane, żywe drzewo czy coś. To właśnie jest modyfikacja, która pozwala to stworzyć. Czy można też stworzyć sobie pajęczynę, czy ten jedwab. Ja to mówię pajęczyna, bo to jest pająków, to pajęczyna, a nie jedwab. Jak na moje, ale okej. No i wiecie, takie te rzeczy, których nie można tworzyć normalnie w grze, to bym mógł wtedy tworzyć. No i tak się zastanawiam, czy wgrać sobie tę modyfikację, czy nie. Niektóre to są aż nieopłacalne do tworzenia rzeczy, no ale jak ktoś chce, czemu by nie. Dobra, mamy sześć, jeszcze czternaście, mamy sto drewienka. Tu jest jeszcze duże, widzę. O, on z tamtej nory był cwaniak. Ten jest z tej. Yy, mamy co jeść, także nie będę musiał go chyba ubijać. dwanaście. No. Ja samemu yy, w taki sposób nie dam rady go dziabnąć, a jakbym to włożył. Czy idziesz do marchewki? A, tej nie lubisz, ty. Nie lubi. Ha! Ha, ha! W piękny sposób działa. Jak widzicie, nawet przy gotowanej marchewce też się spisuje. Okej. Gnamy dalej. Kąsek jest dwanaście aż minus dziesięć poczytalności. Ja cię kręcę. Jeszcze osiem drewienka, czyli tak. Dwa duże i jedno średnie drzewko i jest. Wilson. Wilson, Wilson, jaki Wilson? WEBBER. Nie psiocz. Dobra, nie wiem. O jeny. Gdzie lecisz? My też potrzebujemy przecież kamienia, żeby w ogóle jakieś większe obozowisko stworzyć, tak? Już bez... No nie no. W sumie z waszą wiedzą chyba pójdę to zrobić. Już chciałem was wykiwać i pójść sobie samemu, no ale... Przejdziemy się po prostu po mapie, zobaczymy gdzie, co i jak. Z racji tego, że zaraz będę musiał tworzyć ognisko i stracę dwie kłody, to natniemy jeszcze jedno drzewo.
To sobie zjedz. To sobie zetniemy. W sumie to też. Ale zobaczcie, mi się spodobało cięcie. Kurczę, teraz nie odpuszczę. Akurat musiałeś pochwycić szyszkę, no. Dziadu. Świetnie. Dobra, lecimy trochę pozwiedzać. Ciemno, bo ciemno, ale co? Tam. Cyk. Jest. Co my tu mamy? Jak wiecie, wziąłem duży świat. Także może być ciekawie, bądź nie. <laughs> Tu są te inne drzewka. O, co ja tam słyszę? Kreta. A, miałem też rozkopać kreciaki i, i, i nory królików. Trochę szkoda rozkopywać, nie? No bo to się zmarnuje taka nora królicza, już królika z niej nie będziemy mieli. No ale też, też mówię, no musimy najpierw Science Machine stworzyć, no i żeby móc stworzyć łopatę. A Science Machine też będę chciał stworzyć w niej. No, zabiłem krecika. Trudno. Trudno się mówi i żyje się dalej, prawda? Dobra, moi drodzy, robi się już ciemno. Tu sobie zapalmy, ugotujmy te dwa kąsiaki. Świetnie. dwanaście to daje tyle, co jagódka. Czyli kurczę, to jest normalnie śmieszne to jest. A mięso powinno dać więcej. Czy ja zerwałem gdzieś grzyba? Nie. To nic. Yy, tak, zmarnowaliśmy trawę, to zaraz sobie dozbieramy. Patyczka też. Yy, gdzieś tu jeszcze trawa była? Tu jest. Okej. Świetnie, moi drodzy, jest tak jak jest. Mamy yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków drzewa, czyli sto kawałków, sto dwa dokładnie. Yy, mission completed na ten, na ten odcinek. No i cóż, yy, zadajcie kolejne wyzwania, tylko mówię, takie wiecie, no. No wiecie, to wy decydujecie, co WEBBER robi, żeby, no i musi, mam nadzieję, że będzie, będziecie decydowali tak, żeby on przeżył jak najdłużej, no bo kurczę, nie będziemy chyba za każdym razem rozpoczynać nowego odcinka, a nie znalazłem jeszcze żadnego tego, wiecie, tej statuy, gdzie mógłbym się odrodzić. No i cóż, mamy dzień trzeci, dzisiaj dwa dni pograliśmy, zadanko wypełnione. No nie wiem, czy, czy może gdzieś jeszcze pójść i, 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 i się przejść.
Może ja samemu później poza odcinkiem połażę po mapie, żeby trochę więcej odkryć. No zobaczę, zobaczę co będziecie komentowali pod tym odcineczkiem, co tam za, za wyzwania dla Webbera wymyślicie. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcineczkach. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć, miłego.